Hej kochani, zrobiłem, oto tak wygląda ładowarka. Wymagała no sporo pracy. Jest zrobiona w klimacie po prostu takiego, takiej perły. Ładowarka gotowa oczywiście. Zrobiłem lampkę. Lampka również gotowa. O, tak to wygląda. Tak to wygląda. No. Jest ok, ładnie. Ale powiem wam, że no, w trakcie lutowania mikroprąd poleciał po mikroukładzie, bo tego typu lutownica, kochani, która jest tutaj, wymaga podłączenia uziemienia. A gdy się tego uziemienia nie podłączy, to wtedy jest takie ryzyko, um, że po prostu poleci mikroprąd. Ta lutownica po prostu musi mieć uziemienie podłączone, ponieważ jak tego uziemienia nie ma podłączonego, no to więc może delikatny, czuły układ być uszkodzony poprzez mikroprąd, który może być wysłany po lutownicy. A ja sobie tu ten przedłużacz ma uziemienie, ale jest podłączony do gniazdka, który tego uziemienia nie posiada. Czy w lewo, czy w prawo lutownica nie była uziemiona. I natomiast e, wszystko było bardzo dokładnie sprawdzone, akumulatorek był naładowany, ale po prostu nie działa, ponieważ mikro, mikroprąd poszedł po układzie stalonym i po prostu nie działa. Wszystko jest ładnie, dobrze zrobione, tylko użyłem lutownicy, która nie była uziemiona. Ponieważ nie jest uziemiona, to ta delikatna elektronika, która jest w tej lampce, otrzymała po prostu impuls. Impuls poleciał po układzie i po prostu lampka nie działa. Tam u siebie w pokoju, jak coś robię, to jest uziemione wszystko. Jeszcze do lutownicy podłączam taki dodatkowy przewód, który łączę z obudową czy szafy, czy obudowy komputera. Jest ok. No a tu po prostu nieuziemiona lutownica rozwaliła mikrochip. No trudno. Kurde, tak wyszło jak wyszło. No chciałem zrobić fajnie, ale nie pomyślałem o tym, że że poleci po prostu wszystko, cały układ lampki. Bo tam jest taki układ, który jest połączony z sensorem, bo tu przez dotknięcie um, on włącza te ledy. No trudno, przynajmniej wiem, że bardzo chciałem zrobić tak pięknie, żeby było idealnie, ale zapomniałem podłączyć uziemienia do lutownicy i się nie udało. No dobra, po tym filmie będą zdjęcia, to będzie tam pokazane, będą pokazane procesy, jak to robiłem, jak mi to szło. Szło mi bardzo dobrze, fajnie, ale właśnie lutownica nieuziemiona załatwiła układ, układ stalony w lampce. Natomiast zdobycie takiego układu może być koło wartości lampki, że lepiej odpuścić sobie. Dać lampkę na elektrośmieci. Trudno, no trudno, bywają porażki. Hejka.